Back with the gold bar.
Ja tylko powiem, że spytałem o to, że, znaczy powiedziałem, że pięknie chodził mu ten lewy jab, y, czyli lewy prosty, lewy, lewy sierp, no i odpowiedział.
Chyba pierwszy raz w historii e, zdarzy się coś takiego, że to federacja złoży protest w stronę e, sędziów. Dla mnie e, Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi.
Więc zostanie złożony protest.
Hey, what they say?
Siema, witam w dzisiejszym takim krótkim odcinku na temat walki Norman Parke kontra Don Kasjo. I tutaj e, jest ym, werdykt, z którym się nie zgadza na przykład Boxdel albo Wojtek Gola. I teraz podsumujemy jakby ten werdykt. Ja po walce oglądałem sobie walkę jeszcze raz i próbowałem policzyć ciosy, znaczy próbowałem, udało mi się, mogłem się tam pomylić, nie wiem, o dwa, trzy ciosy, myślę, że nie więcej, bo liczyłem dosyć ym, solidnie, tak to mogę nazwać. I pierwsza runda tutaj zdecydowanie wygrywał Norman, cały czas presja, dwadzieścia pięć ciosów trafionych do szesnastu Kasjo, więc tutaj pierwsza runda idzie dziesięć dziewięć dla Parke. Druga runda y, była już bliższa, tu wyszło mi, że dwadzieścia dziewięć ciosów i dwadzieścia trzy cztery powinien mieć Kasjo, więc tutaj też kolejna runda dla Normana. Trzecia runda tak samo dla Normana, tutaj przewaga około dziesięciu ciosów, więc też znacząca, około pięćdziesiąt do czterdziestu, więc y, trzy pierwsze rundy dla Normana. I teraz, żeby Kasjo miał szansę na wygraną, wróć. Kasjo, żeby miał szansę na remis, musiałby mieć Norman odjęty punkt. Jak wiemy, to się zdarzyło, ale to jest szansa tylko na remis. Jeśli punktu nie byłoby odjętego, to Kasjo nie miałby prawa wygrać. Więc przejdźmy dalej. Czwarta runda. Wygrał ją Kasjusz i tutaj zadał około pięć ciosów więcej od Normana. No i runda piąta i ona mogła teraz pójść w dwie strony, bo jest bardzo bliska tutaj liczba ciosów i nie jestem pewien dokładnie, kto zadał więcej tych ciosów, ale jest około czterdziestu pięciu czy czterdziestu czterech ciosów. I teraz nie wiem, który zadał więcej ciosów tutaj i teraz ym, werdykt może pójść w dwie strony. Jeśli Kasjo będzie miał więcej tych ciosów i wygra rundę dziesięć dziewięć minus odjęty punkt dla Normana, to wygra rundę dziesięć osiem i wtedy będzie remis w walce. Obaj będą mieli po czterdzieści siedem punktów i wtedy będzie remis. Jednak jeśli Norman wygra rundę piątą, no to wtedy będzie dziewięć dziewięć w rundzie piątej i werdykt finalny to będzie czterdzieści osiem do czterdziestu sześciu. Mam nadzieję, że Boxdel to oglądasz. W tej walce, tak jak Kasjo powiedział, nie było szans na jego dominację. Znaczy on powiedział, że była dominacja. Ja tej dominacji jakoś nie widziałem. Liczby też nie mówią o jego dominacji, więc no tak średnio bym powiedział. Więc król już nie jest królem, ale przegrać z Normanem to nie jest wstyd. Dużo Polaków z nim przegrało, więc Kasjo po prostu do nich należy. Niech trochę zniży poprzeczkę, poprawi swój poziom i wtedy walczy z lepszymi. Więc to by było na tyle. Tutaj macie wyświetlony screen z jakby podsumowaniem tego.
No i jeszcze tutaj puszczę, jak jedna osoba komentuje werdykt walki, bo znalazłem właśnie filmik i to by było w sumie na tyle.
Na świeżutko po walce Don Kasjo z Normanem Parkiem.
Trzymajcie się i siema.
Artur, byłeś w loży szyderców. Jak ty widziałeś ten werdykt, bo są kontrowersje?
Wiesz co, no y, dla mnie trzy dwa Parke, jednak wiesz, y, pierwsza runda, y, wiesz, nie wiem, jak oni liczyli od, odjęcie tych punktów, bo jednak y, dwa razy zostały odjęte punkty, czyli wygrał e, Kasjo, tak?
Raz był chyba odjęte punkty.
Chyba nawet dwa razy, nie?
A może dwa.
Z tego co nawet tam gdzieś widziałem, chyba dwa razy. Wiesz co, no trudna walka, bo taka też, e, e, wiesz, do tego zależy, wiesz, jeżeli wymagamy od tego, żeby to była walka sportowa, no to sędziują e, sędziowie, którzy to widzą w taki sposób. Ja widziałem to też trzy dwa dla, jednak dla Normana, chociaż wiesz, mogę być też nieobiektywny, bo nie, tak naprawdę nie wiem, jak się boks sędziuje. M M A mógłbym powiedzieć, jednak tutaj jeśli chodzi o boks, no mogło być zupełnie inaczej.
No.